Eluwina mordy, z tej strony Wojan i dzisiaj gramy sobie w Fortnite Battle Royale, tak. Fortnite Battle Royale. <clears throat> Wiem, że większość z was zna tą grę bardzo dokładnie, że większość z was ma bardzo dużo tą grę, że większość z was jest lepsza ode mnie. No ale co tam, ja nagrywać to będę, bo mi się to podoba. Trochę przyciszę, ludzie, już przyciszę lekko, bo nie jest tak wcześnie rano, ale... O, pierw sobie otworzymy prezent, którego wcześniej nie zdążyłem otworzyć nigdy. Tu, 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 tu. I otwieramy się. Otwórz się prezencie, otwórz, otwórz, otwórz. Co dostałem? O! Te pierniczkowe, te, te, te takie. O. Zbierek sobie przynajmniej zmienię na pierniczki. A. Tu mi coś dało nowego. O, to. Tego wcześniej sobie nie zdążyłem założyć. No, sklep z przedmiotami. To się zmieniło. To. To lubię. <clears throat> Lubię tego skina, ale niestety. Jutro, jeżeli on jeszcze będzie, <clears throat> to ja sobie dokupię, to ludzie, ja na, będę nagrywał, jak sobie dokupię którychś z zestawów. Tak, z zestawów fałdolców i sobie jakiegoś skina kupię. <clears throat> Dlatego Arsenał mnie wkurzył, bo tam nic nie mogę zrobić. Mam nadzieję, że nie będziecie się dziwili, że gram na naparzankę. Ale bo nie lubię. Nie, na razie muszę się rozgrzać na naparzance, bo solo od razu mi nie idzie.
No nic. Polecimy z tym. To ładnie wygląda. To ładnie wygląda, te pierniczki, ale wiadomo jakie jest. To ładnie wygląda, ale jest, że tak powiem, do pupy. <clears throat> Jej! Kogoś wywaliło. Na pisk. Chciałoby się rzec. Chłe, chłe, chłe. Lecz to nie jest sytuacja do chłechłania się. I muszę znaleźć jakiś miecz. Bo miecze są fajne. Ale zanim to, to muszę jakąś broń w ogóle. Bo kurde. Kurde, bez bronki biegam. Ja nie mogę. O, pompeczka jakaś. Tylko że ona nie jest za fajna. To jest szara. O, to jest to. To jest to, czym, co chciałem. Czuchczałem. <laughs> Jest. Czuchczałem. Dobra, mamy tak. A do piwnicy zejdźmy. Co mu szkodzi? Mamy pięć minut nagrywki. Aha. Oha, kolejne. A zobaczmy, czy będzie miał więcej ammo. Nie, tyle samo. Okej. Bo czasami mają w sobie więcej ammo. Jest. K O. <laughs> Finish ammo. Niu. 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 Hopsia, hasia, hopsia sia, hopsia sia, hopsia sia. Jakieś micze, cokolwiek. Co? Nie ma? O, to są balony.
Ja chyba... No nie wiem, co tu zrobić. Nie wiem. A, to... Szkoda gadać. No cóż, jest tak bardzo, bardzo dziwnie. Nie lubię, żeby było dziwnie, bo wtedy to jest niefajne i w ogóle, i b, i fu, i w ogóle. I tu nie ma mieczy. Tam jest coś fioletowego, halo. Przepraszam bardzo. Dlaczego nikt tego nie wziął? Pa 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 pa. Miecze, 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 miecze. Ja bym chciał mieczuć i o miecze. Miecze, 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 miecze. Miecze, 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 miecz. Miecze, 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 miecze. Miecze, miecze, miecze. Please. Dobra. Chyba takich mieczy osobiście nie uzyskam. Aha, leczący to. No to fajnie. To fajnie. O, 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 stary, stary, stary. Czy ty byś mógł mi dać ammo? Dobra, lecimy. Się zagapiłem i w ogóle. O nie, strefa idzie.
O, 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 o. A ja idę do swojego, swojego kręgu bezpieczeństwa. Krąg bezpieczeństwa. I to tak nazywam, nie wiem dlaczego. Nie wiem, dlaczego nazywam to krągiem bezpieczeństwa. Jak to zwał, tak zwał, ale ja nazywam to tak. O. O. Możemy zrobić tak. Ja sobie będę tak szedł. I na przykład, jak się chce tak dziwnie iść, to można tak. O, granat, e, śmiesznie. Suwam się i... To jest złota skrzynia. Ja bym wolał mieczur. Od złotej skrzyni. Ja chcę miecz. Miecz. Ja chcę miecz. Leż. Kurde! Kurde! Jaki typ? Normalnie jaki typ? Od tyłu się nie zachodzi. Ja bym tego nie zrobił, nie? <laughs> Kurde, zmarnowałem na niego ammo. Typie. Pleców trzeba pilnować. Miecz, miecz, miecz! No daj, skąd ten go wytrzasnął? Miecze! Skąd oni wzięli te miecze? Miecze są fajne. Przed mieczem się nie obronisz. Niestety, powiem ci tak. Chyba że masz rakietnicę albo granat. No to wtedy inna sprawa, no. O, idę po ekspy. Ekspy, ekspy, ekspy. Nie, to nie był eksp. Kurde. Ach, gościu, zabiłeś go. Musiałeś, musiałeś. Ale dostał, ale dostał. Dostał, typ, dostał. O, dostał, dostał. Ładnie. Dostał! Trzy, trzy, trzy. Ech, kurde, myślałem, że go tak z trójek załatwię. Nie no. Chciałem go z trójeczek.
Dlaczego? Jeść! Daj mi! A daj mi ktoś miecz może, co? Ja z miecza potrafię grać. Dobra, jest ktoś tutaj nie nasz. Kurde! Jaki typ? Snajper walony. Kurde, jak ich załatwić? Te gnoje. Głupie. Na trzynaście minut nagrywki. By w tym miejscu jak już sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!